Dobrze znane zeszyty Muzeum Dulag 121 doczekały się trzeciego numeru. Aktualna publikacja została wydana w 80. rocznicę wysiedlenia powstańczej Warszawy.
W wydawnictwie znalazło się 17 ustnych bądź pisanych relacji świadków historii, byłych więźniów obozu Dulag 121, którzy opowiedzieli nam o wypędzeniu z Warszawy, o tragicznym pobycie w obozie w Pruszkowie, a także o dalszych losach.
Zeszyty zostały wzbogacone o dział naukowy. Znajdziemy w nim artykuły na temat transportów warszawiaków do Auschwitz czy akcji zbierania świadectw zainicjowanej przez Edwarda Serwańskiego. Warto uwagi jest też kolekcja materiałów dotyczących pruszkowskiego obozu zebranych przez Edwarda Kołodziejczyka.
Wydawnictwo również zostało wzbogacone o przepiękne fotografie pana Jerzego Mąkowskiego, któremu udało się uchwycić pozostałości po obozie w Pruszkowie. Pan Jerzy Mąkowski jest również byłym więźniem obozu Dulag 121, stąd też wyjątkowość tych fotografii.
Wraz z premierą rusza promocja zeszytów Muzeum Dulag 121. Niewykluczone, że muzealnicy wybiorą się na spotkania do szkół.
Dużo, dużo młodzieży nie wie, jaka tutaj historia w Pruszkowie się wydarzyła. Myślę, że taki kierunek byłby świetnym wyjściem i też świetnym takim zamierzeniem edukacyjnym z naszej strony.
O nurcie historii mówionej oraz o kulisach wywiadów przeprowadzanych ze świadkami historii będzie można posłuchać na najbliższym spotkaniu promującym trzeci numer zeszytów. Muzeum zaplanowało je w siedzibie placówki na ulicy 3 Maja w sobotę 18 stycznia o godzinie 15.